Chciałam zacząć grudzień z moim kalendarzem adwentowym, także spójrzmy, co jest pod jedynką pierwszego dnia. W jedynce jest mocny żel utrwalający i pielęgnujący brwi. Także numer jeden otwarty. Zaraz sobie nagram teścik, bo akurat nie testowałam jeszcze tego mocnego żelu do pielęgnacji brwi. Także w następnym filmie zobaczymy, jak sobie poradzi z moimi brwiami.